Polski Owczarek Nizinny.
Jak się nazywa? Tobi. A tak pytam się o Tobiaszka.
Wabi się Tobiasz. Jego właścicielką jest pani Karina Rafałko.
Mam blondynkiem czystym.
Pasterska przeszłość tej rasy daje o sobie znać w takim miejscu jak gospodarstwo.
Mam blondynkiem.
Głównym celem Tobiasza są kozy. Konrad, syn pani Kariny, rzuca Tobiaszowi piłkę. Pies chętnie aportuje. Rasa powstała w Polsce, choć ich przodkami są prawdopodobnie szkockie psy pasterskie. Początki tej rasy sięgają XIII wieku. Rozwijały się w folwarkach, gdzie pracowały jako psy pasterskie do zaganiania owiec. Podczas II wojny światowej rasa prawie wyginęła. Dziś pomału się odradza, choć są bardziej popularne za zachodnią granicą niż w ojczyźnie.
On będzie za nimi gonił.
Już leci.
Tobiasz, a gdzie zwierzęta? Gdzie krowy są?
Stado krów i kóz zostaje wypuszczone na wybieg. Tobiasz aż nie może wytrzymać. Koza nie daje sobą pomiatać i walczy z Tobiaszem. Konrad musi złapać psa i kozę i prowadzić ich razem. Polski owczarek nizinny to rasa średniej wielkości o sylwetce prostokątnej, o dużej głowie. Jest to pies bardzo aktywny, świetnie się sprawdza jako towarzysz spacerów. Gotów jest bronić swojego terytorium, ale nie jest agresywny. Zazwyczaj jego aktywność polega na tym, że głośno daje znać o intruzie. Tobiasz doskonale zna swoje terytorium i wie, gdzie jest każda dziura. I już jest z drugiej strony ogrodzenia. Do koni nie wolno mu podchodzić, no ale co zrobić? Instynkt jest silniejszy. A teraz pies musi sprawdzić, co robią krowy. Wszędzie go pełno.
Tobiasz! Tobiasz!
No niestety, Tobiasz dostał karę i został zamknięty po ganianiu koni, co mogło źle się dla niego skończyć. Ale co by nie mówić, zapewnił nam piękne ujęcia.